Cześć ocalali, z tej strony Valencianistas z AppGallery i przychodzę do Was z obiecanym w poprzednim wideo sprawdzianem działania kompilacji bohaterów w walce. A więc kto kogo kontruje i kto kogo zwalcza. A więc zaczynajmy ten pojedynek wymaksowanych herosów. Bez Tempest Gear, bez behemotów, bez samolotów i innych współczynników mogących mieć wpływ na różnice w statystykach. Na początku spróbujemy kompilację bohaterów Szał, a więc Nikolę, Medi oraz Marcosa. Zaatakujemy również wymaksowanych herosów, przedstawicieli kompilacji odporności, Carlosa, Evelyn oraz Chukona. Czyli po pierwsze teoretycznie silniejszych bohaterów, bo jest więcej bohaterów z nowszej generacji. Przypominam, Nicola i Medi to generacja 13, za to Carlos i Evelyn to generacja 15. A jak widzimy w raporcie, teoretycznie słabsi bohaterowie wygrywają z nowszą generacją oraz teoretycznie silniejszymi umiejętnościami herosów. Zróbmy jeszcze szybki test walki, ponieważ w kompilacji szału mamy 4 herosów. Prócz wspomnianej wcześniej trójki mamy również Lucky. Ale tutaj walka drużyna szału z Lucky kontra drużyna szału z Marcosem nie poszła zbyt dobrze. Zdecydowanie z kompilacji szału bohaterowie, na których powinniśmy się skupić, to Marcos, Nicola oraz Medi. Idźmy dalej. W kompilacji kontroli mamy Lan, Trish, Jeba oraz Wolfę. Stworzyliśmy więc drużynę z Lan na miejscu Trish i wyruszyliśmy do ataku z najlepszymi bohaterami kompilacji szału, czyli Marcosem, Medi oraz Nicolą, którzy przed chwilą pobili Carlosa, Evelyn i Chukona. Jakiego spodziewamy się wyniku? Pamiętajcie, że kontrola pokonuje odporność. Można to potraktować jako mały spoiler. Oczywiście dobór bohaterów nie byłby miarodajny, gdybyśmy nie stworzyli walki drużyna kontroli z Lan versus drużyna kontroli z Trish. I tak też zrobiliśmy. Tutaj jednak zdecydowanie wygrała drużyna z bohaterką 16 generacji i to ten marsz zapisujemy jako drużynę kontroli, której rozwój powinien być naszym priorytetem. Walczymy dalej. Zostały nam ostatnie pojedynki do zaaranżowania. A więc drużyna kompilacji odporności składająca się z Carlosa, Chukona oraz Evelyn zaatakuje drużynę kompilacji kontroli, czyli tę drużynę, która przed chwilą pokonała poprzednich zwycięzców. Co nam to mówi? To jak zamknięty krąg, albo trójkąt wzajemnego zwalczania się, albo gra papier, kamień, nożyce.
Każda drużyna jest tak długo potężna, jak długo rywal nie wyjdzie z ich bezpośrednią kontrą. Następnie zrobiliśmy jeszcze jeden ostatni test, w której skonfrontowaliśmy ze sobą drużynę odporności z Czukonem z drużyną z Robertem. Tak jak w poprzednich przypadkach walk między drużynami tych samych kompilacji, drużyna z herosem generacji 16 zdecydowanie wygrała. A więc z dobrych wieści to z kompilacji odporności powinniśmy skupić się właśnie na Carlosie, Evelyn oraz Czukonie. A ze złych wieści? Tymczasowo nadszedł kres przydatności Lucky, Trish oraz Roberta. Przynajmniej na razie.